Hello, hello! Witam Was w niedzielne popołudnie. Miało nie być już kontrowersji, a jednak są. To znaczy się, na razie to jest taki początek kontrowersji i w pełni one nie są jeszcze potwierdzone, ale coraz więcej portali zaczyna o tych kontrowersjach pisać. Nie, moi drodzy, nie mam tu na myśli kontrowersji obyczajowych, bo ja o tych kontrowersjach mówiła nie będę. I już mówię dlaczego. Nie będę mówiła o kontrowersjach dotyczących innych idoli, to dlaczego są na hiatusie, między innymi niedawna sprawa z Lukasem. Nie. Dlatego, że dla mnie takie rzeczy powinny zostać załatwione prywatnie. Nie powinny w ogóle ujrzeć światła dziennego, światła medialnego. Chcesz to rozwiązać? Rozwiąż to prywatnie, a nie tak jak rzekome ofiary wywlekały to na światło dzienne, zamiast umówić się na mediację, jeśli boisz się o swoją strefę komfortu. Zawsze można przecież zatrudnić prawnika, adwokata albo mieć osobę upoważnioną, która będzie nas w takiej mediacji reprezentowała i po prostu będzie pośredniczyła, a jak będziemy na tyle czuć się psychicznie na siłach, możemy też w takiej rozmowie wziąć udział i tyle. Więc jeśli chcecie tego typu nowinki i sensacje, to nie tutaj, to nie na moim kanale. Tak, ja wiem, że dużo osób właśnie czeka na takie sensacje, na moje zdanie, o co chodzi w tym temacie, jak ja się na to zapatruję. Właśnie zapatruję się na to tak, że to nie powinno w ogóle trafiać do sieci. To powinno być rozwiązane tak jak w przypadku Lukasa pomiędzy NCT, Lukasem, a rzekomymi ofiarami. I to powinno być po cichu rozwiązane przez wytwórnię, przez adwokatów, ewentualnie po zakończeniu całej sprawy takowy adwokat czy takowa osoba reprezentująca wydaje stosowne oświadczenie, pod którą również jest podpisana kancelaria, czy tam ludzie pracujący w wytwórni i tyle. Więc to nie u mnie. Ja skupiam się na troszeczkę innych rzeczach, ale tutaj mam na myśli Mnet Girls Planet. Program zakończył się 2 dni temu, miał swój finałowy odcinek i aż huczy w internecie od tego, Które dziewczyny dostały się do finałowego zespołu? Dużo osób twierdzi, że była manipulacja głosami. Czy faktycznie takowa manipulacja była? No powiem Wam, że jak przeglądałam internet, jak przeglądałam Twitter, to naprawdę bardzo dużo osób pisze na ten temat, że niektóre osoby w ogóle bez talentu, a dostały się do tego programu. Jak wiecie, dla Mnet jest to ostatnia szansa, by no jakkolwiek wyjść z twarzą, bo wiadomo, Mnet no swoje za uszami ma, swoje procesy sądowe ma, niektóre się zakończyły, niektóre są w trakcie trwania. Więc jedynym dobrym takim krokiem, jeśli chodzi o głosowanie, dobrym i niedobrym, nie wiem. Ale dobrym posunięciem było to, że zatrudnili grupę NCSoft. Tak, tych samych pracowników i tych samych producentów, którzy odpowiedzialni są za takie koreańskie produkcje jak Lineage, Aion czy Blade and Soul, czyli gry z gatunku MMORPG. Tak, dokładnie ci sami. Oni nadzorowali aplikację Universe i oni nadzorowali i trzymali pieczę tym razem nad serwerami, aby nie doszło do żadnych blokad, zacięć, by fani International na spokojnie również mogli głosować, by nie doszło do utraty jakichś tam głosów, albo ktoś w trakcie oddawania głosu zacięła mu się aplikacja, jego głos jakby nie został zatwierdzony, ale on już po raz drugi głosu nie może oddać, bo też tak czasem się działo. I tutaj zapewnili, że ma to być wszystko stabilne. Ja tak samo miałam z programem Road to Kingdom, ale gdy aplikacja się odwiesiła, mój głos jakby nie został uwzględniony przez aplikację, mogłam na szybko głos jeszcze raz oddać. Więc tu akurat było na spokojnie, udało mi się w tym czasie antenowym oddawania głosów na ONEUS. I mamy tutaj, że po pierwszym dniu prawie 4 miliony głosów zostało oddanych, a serwer w dalszym ciągu był stabilny. Sorka za moje krzesło. Serwer był w dalszym ciągu stabilny, więc no na sam początek wygląda dobrze. Dobra, Mnet się zabezpieczył na wypadek wpadki. Ale czy aby na pewno? No, mamy tutaj kontrowersje między innymi odnośnie Uczestniczki Huening, na którą głosy wiecie jak były oddawane? Coś na zasadzie multikont. I już Wam mówię. Ogólnie Girls Planet od początku budził kontrowersje. No okej, ale pojawiły się pogłoski w internecie o fałszowaniu wyników głosowania. I między innymi fani Huening zostali oskarżeni o możliwe oszustwo, jeśli chodzi o głosowanie, ponieważ zbierali pieniądze na hurtowe kupowanie kart SIM, aby głosować na nią w programie. Więc no tutaj, owszem, spotkałem się z czymś takim, z multikontami. Najczęściej to robiły osoby po prostu prywatne, bądź w momencie, kiedy był mały fandom. Wiem, że nie jest to uczciwe, no ale to nie jest do sprawdzenia, to nie jest do przeskoczenia, ale problem jest w tym, że to po prostu wyszło do sieci. Nie wiem, czy ktoś się tym pochwalił, czy wyszło to przez przypadek, ale no dzięki temu można powiedzieć, że Huening udało się dotrzeć do tej finałowej dziewiątki, do tego girls bandu, który będzie miał debiut pod koniec roku. Więc nie wiem, czy... No, jak dla mnie nie powinno coś takiego mieć miejsce. No, po prostu jakoś to inaczej rozwiązać. Dużo osób właśnie jest irytowanych, że no widzieli te podwójne standardy, że niby tu fani się troszczą i tak dalej. Nie chcą, żeby jakiś fan doświadczał cierpienia i tak dalej, a tu dopuszczają się takich rzeczy. Więc no co wy sądzicie na temat głosowania, na temat kontrowersji? Dużo osób, które oglądało ten program od początku, i nawet pojawił się artykuł na K-pop Live Polska właśnie odnośnie fałszowania głosów i finalnego składu Keep One Air, czyli tego bandu, który zadebiutuje. Jak to się stało, że Huening zajęła drugie miejsce? Zdaje się, że w czasie trwania show zajmowała o wiele niższe miejsce. Jest członkini, która nie pokazuje kompletnie nic, a i tak jest częścią grupy. Dostało się więcej Koreanek niż się spodziewamy. O właśnie. I tu też mamy kontrowersję, bo Girls Planet miało w zamyśle, że 33 dziewczyny były z Korei, 33 dziewczyny były z Chin, 33 dziewczyny były z Japonii. Czyli na sam start mieliśmy 99 dziewczyn tych trzech krajów azjatyckich. Niestety głosowanie zostało tak źle zrobione, że ważniejszy jest głos koreański niż głos międzynarodowy, że w tym momencie fani jakiejś tam dziewczyny z Japonii, która brała udział w tym programie, będąc w Japonii, no wiadomo, ich głos się liczył jako głos international, czyli głos liczony w drugiej kolejności. I teraz wyobraźcie sobie, no chcecie zagłosować na kogoś, kto jest dla was, och i jak chcecie, żeby znalazł się w finale, a doskonale wiecie, że nie zrobicie nic, no bo tak naprawdę wasz głos jest drugorzędny. Bo w pierwszej kolejności będą brane głosy z Korei. No i to trochę taki budzi niesmak i też faktycznie kontrowersje, że zostało to źle wyważone, bo nie wierzę, że oni nie mają możliwości sprawdzenia, może nie po dokładnej lokalizacji, ale z jakiego kraju został głos oddany. I nie wierzę, że na tym serwerze nie zapisywało się, że teraz na uczestniczkę z Japonii został oddany głos z Japonii. No, nie wierzę, że to nie było do sprawdzenia, ale naprawdę, jeśli chodzi tutaj o głosy, to naprawdę było to bardzo źle rozegrane. No i niestety no, ucierpiały po prostu na tym osoby z tych innych krajów, z Chin czy z Japonii. Nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie, bo to jest świeża sprawa. Program swój miał finał 2 dni temu, czyli 22 października. Przez cały czas trwania tego programu gdzieś tam były jakieś kontrowersje. Ogólnie stwierdzono, że no, w tym programie dochodzi do nadużyć, dochodzi do obrażania i no, nie jest dla uczestników bardzo przyjazna atmosfera. Bardzo dużo osób się wypowiadało też na ten temat, że w trakcie, gdy oglądało ten program, dało się wyczuć różnice kulturowe, ale naprawdę dało się wyczuć różnice kulturowe w ten sposób, że aż to było takie niemiłe i niezdrowe, że była ta przepaść pomiędzy tymi różnicami kulturowymi. Zazwyczaj jak poznajemy kogoś z nowej kultury, to staramy się poznać tą kulturę, tak? Wypytać się, dowiedzieć się. Wiadomo, że tam w Azji, w Japonii, w Korei, jak kogoś nie znamy, no to nie możemy tak od razu do niego wypalić, ty słuchaj, nie wiem, jakiego jesteś wyznania, w co wierzysz i tak dalej, no bo to nie przystoi. Ale Sam ten program też jakby nie pokazywał nic o tych kulturach. Było to naprawdę takie, jakby te z danego kraju, te po 33 uczestniczki były sobie. 33 mamy tutaj Koreę, Japonię i Chiny. I koniec. I pomiędzy nimi jest ta przepaść kulturowa. Nie było tutaj tego takiego, że no dobra, bo ty jesteś z Chin, to okej. I gdzieś tam nawet jeśli chodzi o luźne pogawędki, że zaczynają się na przykład wymieniać doświadczeniami, opowiadam gdzieś tam o swoim kraju i widz widzi i może się też czegoś po prostu dowiedzieć. Nie było tutaj tego. Bardzo dużo osób właśnie narzekało na tą taką przepaść kulturową i było to widać i było widać też te takie niezdrowe napięcie pomiędzy uczestniczkami. Wiadomo, jest to program survivalowy, ale też w takich programach survivalowych gdzieś zawiązują się przyjaźnie, że po skończeniu trwania programu gdzieś tam te osoby kontakt jakiś ze sobą utrzymują, a może kiedyś nawet się uda, że zadebiutują razem. Czy w jakimś tam, na jakiejś tam gali będą miały okazję zaśpiewać w duecie razem. Więc no, w dalszym ciągu ten program budzi trochę niesmaku, trochę kontrowersji. I teraz ja mam do Was zadanie. Jak Wy się czujecie z tym programem Girls Planet? Bo jest to, no tak jak mówię, nowa sprawa, bo ja wcześniej mówiłam o Produce 101. Wiadomo, on już parę lat temu był. No i to już tutaj no, za wiele nie ma co mówić, ale my tutaj mamy nową rzecz, nową sprawę, więc moi drodzy, jak Wy na to się zapatrujecie? Czy faktycznie twierdzicie, że doszło tutaj do jakichś przekłamań w głosowaniu? A może Wy głosując, bo ja nie brałam udziału w głosowaniu, bo też nie wszystkie odcinki miałam możliwość oglądania, oglądałam ważniejsze fragmenty, żeby z grubsza być na bieżąco, co się tam dzieje. Więc no stwierdziłam, że nie będę głosowała, nie oddawała głosu po prostu w programie, że no nie idę do przodu z tym programem, no nie uczestniczę, nie żyję tym programem, więc stwierdziłam, że po prostu nie będę oddawała głosów, ale wy, jako osoby oddające głosy, może i osoby, które to oglądały, może wy zauważyliście coś, czego nie zauważył ktoś inny, bądź przy oddawaniu głosów zauważyliście coś gdzieś, jakąś dziwną, dziwną rzecz, bo wiadomo, inaczej fani z Korei, inaczej fani international. Moi drodzy, zapraszam do pisania w komentarzu i aby dostawać powiadomienie, moi drodzy, pamiętajcie, subik, dzwoneczek I jedziemy, moi drodzy, z kolejnymi podcastami. Tak, tak, pamiętam, pamiętam, że ma być podcast również odnośnie... To w sumie podcastem nawet bym nie nazwała, tylko taką krótką rozmową na temat tego, co obecnie miało miejsce, bo nie dawało mi to spokoju i to, jak co róż na Twitterze też atakowały mnie artykuły i hasztagi odnośnie Girls Planet. Tak, ale następny mamy i to już będzie z udziałem kamery włączone. Będziemy sobie oglądali merch koreański, merch japoński. Gdzieś tam nawet znajdę jakąś płytę metalową, w sensie zespołu metalowego, bo płyta jest z tworzywa, a nie metalowa. Jak po prostu te mercze się różnią i to, co ma K-pop, a nie mają po prostu inni. Więc tak, pamiętam o tym i moi drodzy, zbliżamy się już do końca roku. Za niedługo również mamy galę rozdania nagród za ten rok, więc no a powstało w tym roku bardzo dużo różnych bandów, mamy bardzo dużo rookie, dużo było comebacków, bardzo ciekawych comebacków, naprawdę bardzo dużo ciekawych debiutów. Moi drodzy, no powiem Wam, że na samą myśl aż mam po prostu gęsią skórkę. Czekam, czekam z niecierpliwością na gale muzyczne, tegoroczne k-popowe gale muzyczne. Naprawdę nie mogę się doczekać. Już teraz Was również zapraszam, bo często na YouTube można znaleźć legalne streamy. Jeśli będę też coś wiedziała ze strony Mnetu i All the K-pop, to w tym momencie będę Wam wrzucała do oficjalnych streamów, moi drodzy, linki, tak żebyśmy może nawet razem spotkali się online, ale spotkali się na tej gali. Więc co, życzę Wam spokojnej niedzieli, fajnego końca tygodnia i do zobaczenia w kolejnym podcaście.